W październiku wzięłyśmy ślub, ale właściwie trwało to prawie 2 lata, zanim to się udało zrobić. Najpierw w styczniu 2018 roku poszłyśmy pierwszy raz się zarejestrować do Urzędu Stanu Cywilnego. No i z datą ślubu poszłyśmy do domu i 2 tygodnie później dostałyśmy pismo z sądu, znaczy z urzędu, że nasza sprawa została oddana do sądu rodzinnego, ponieważ urzędnik nie ma pewności, czy nasze małżeństwo może być zawarte w sposób ważny. No i tutaj było takie założenie właśnie, czy osoba transpłciowa może wziąć ślub lub czy dwie kobiety mogą wziąć. Zostałyśmy rozpoznane jako dwie kobiety, że u Kasi płeć psychiczna nie zgadza się z płcią oznaczoną w dokumentach, no co jest prawdą. Chcemy, żeby Kasia miała kobiece dokumenty, ja tego chcę, uważam, że to jest bardzo ważne dla niej. Natomiast no, w Polsce, ponieważ nie funkcjonują małżeństwa jednopłciowe, nie mamy równości małżeńskiej, to osoba dokonująca korekty płci nie może być w związku małżeńskim, no bo by wtedy funkcjonowało małżeństwo jednopłciowe. Żeby się rozwieść, to musi być powód rozwodu. Transpłciowość małżonka nie jest powodem do rozwodu. Musi ustać pożycie, znaczy być trwały rozpad pożycia. No nie planujemy, żeby u nas nastąpił, więc to też będzie takiej, no właśnie, no zmuszanie nas do rozwodu, do kłamstwa, w ogóle wiesz, bez powodu.
Do kłamstwa. Wiążą się z tym bardzo konkretne kwestie prawne, w zasadzie całe kłębowisko kwestii prawnych, które pokomplikuje nam życie, no życie jako rodziny. Boję się, że jestem osobą tęczową, w związku z tym sąd może uznać, że nie jestem odpowiednią osobą, żeby, nie wiem, zajmować się własnym dzieckiem, mimo tego, że jesteśmy, mieszkamy, żyjemy razem i tak dalej, i tak dalej.
Zajmować się własnym dzieckiem.
Ale no nie chcemy się poddać, no nie chcemy po prostu o to walczyć, żeby być rodziną prawnie, być rodziną rozpoznawaną jako rodzina w naszej ukochanej Polsce. W swojej jakby bańce, za pomocą swoich możliwości, kasy, nie wiadomo czego, znajomości, jesteśmy w stanie sobie wyrwać z tego brunatniejącego kraju jakiś skrawek normalności.
Z jednej strony jest nam łatwiej, dlatego że mamy określony poziom życia, określone zarobki, stabilną sytuację pracowniczą i finansową. A gdybyśmy tego nie miały, no to No, bardzo wiele rzeczy nie byłoby możliwe, nie żyłoby nam się tak łatwo. Stasiek nie poszedłby na przykład do wybranego przez nas specjalnie żłobka. No ale to też pokazuje, że pewne rzeczy można na tym poziomie załatwić, ale inne są już od nas niezależne i wymagają walki na przykład o równość małżeńską czy o godną procedurę tranzycji. Tak życie nam się ułożyło, że nasze życie zostało tęczowym aktywizmem.
Mamy w sobie takie poczucie, że musimy o to walczyć i zaciskamy pięść, idziemy do przodu i będzie pewnie nie jeden sąd o to, żebyśmy mogły pozostać rodziną pomimo mojej tranzycji, nie? Także sporo walk przed nami jeszcze.